Witajcie kochani, dzisiaj w mojej kuchni przygotuję staropolski barszcz biały, taki wiecie, wielkanocny, na śniadanie wielkanocne. Bazą będzie żur śląski na zakwasie, jak również wędlinka, mam na myśli białą kiełbasę, to będzie w takiej formie mini, czyli takie mini małe kiełbaski. Oczywiście z dodatkiem czosnku, chrzanu i jajka. Jajka ugotowane, przekrojone na pół, przepyszny barszcz do poczęstowania na śniadanie na Wielkanocne i nie tylko. Także serdecznie zapraszam już dzisiaj do, do przygotowania naszego barszczu białego, takiego staropolskiego żuru. Potrzebujemy cztery jajka, sól, pieprz. Ja z tej bułeczki zrobię grzanki, także do przekąski. Około cztery pięć ząbków czosnku, chrzan otarty, czarny, przepraszam, chrzan otarty biały, biała kiełbasa, ja tutaj mam w formie mini kiełbasek, śmietana osiemnastka, żur śląski, ja ten żur zakupiłam w Biedronce, ziele angielskie, liść laurowy, majeranek i oczywiście dwa ziemniaki w koszulkach ugotowane. Moje ziemniaki już się gotują, więc nie mam ich na ekspozycji. Moje ziemniaki już się zaczynają gotować, jajka również się gotują, oczywiście w osolonej wodzie. Tutaj natomiast będzie się gotował nasz barszcz. Do wody, około dwóch litrów wody, dodaję jedną kostkę rosołową. Jeżeli macie bulion, jak najbardziej może być bulion. I do tej kosteczki, do tej wody dodaję kiełbas, kiełbasę białą.
Będziesz musiał już teraz zdejmować.
Wrzucamy kiełbaskę. I ten wywar powinien nam się zagotować. Dopiero wtedy do gotującego wywaru dodajemy czosnek, ziele angielskie, liść laurowy. Myślę, że tak ze cztery gałki ziela angielskiego. Liść laurowy gdzieś około dwie sztuki. Nasz wywar posolimy.
I żur śląski dolewamy. Cała butelka. I czekamy, aż nam się yy, nasz barszcz zagotuje. Zmniejszam ogień. Nasz yy, barszcz, wywar powoli się gotuje. Dodaję łyżkę majeranku, nawet półtorej, taka czubata łyżka lub półtorej. Ten majeranek musi nam się zagotować. Ziemniaki już dochodzą.
Te bańki. Mama.
Dodajemy pieprz. Oczywiście cały czas nasz barszcz próbujemy. Pół łyżki chrzanu. Żurek zawielamy odrobiną śmietany. Pyszny, kwaśny. Oczywiście dolanie śmietany powoduje, że ten barszcz jest słodszy. Zostawiamy jeszcze na pięć minut, niech się nam barszcz dogotuje. W międzyczasie, gdy nasz barszcz się gotuje, przygotujemy grzanki.
I patrz.
Kroję sobie taką bułkę palucha na skośne yy, kawałki. Może być również oczywiście bagietka, jeśli ktoś posiada.
Twoją bajkę.
I ten nasz chlebek zarumienimy w piekarniku nagrzanym na dwieście stopni na około dziesięć minut.
Ej, jeśli chcesz powiedzieć na ucho.
I tak przygotowane bułeczki lądują do piekarnika. I tak oto prezentuje się mój żurek wielkanocny z białą kiełbasą, z jajkiem ugotowanym na twardo. Tutaj mamy ziemniaki w mundurkach, posypane one są również pieprzem cytrynowym. Mamy tutaj żur z zakwasu śląskiego. Bardzo ładnie wygląda, efektownie się prezentuje. Przepyszny, serdecznie polecam. I druga propozycja podania to żurek wielkanocny. Zamiast ziemniaków w mundurkach mamy tutaj grzanki. Na bułce paluchu również może być bagietka, jajeczka gotowane, bardzo ładnie wygląda i jest przepyszny. Polecam serdecznie.